Dzień dobry, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym, już chyba ósmym odcinku z gierki Jade Empire. Poprzednio mieliśmy wizję tego ducha, który nam się tam pojawiał wcześniej kiedyś i trochę tam powalczyliśmy. Teraz musimy gdzieś się udać, już dokładnie nie pamiętam gdzie, chyba zbadać, co to było, przed chwilą sprawdzałem. Zbadaj lądowisko Tiena. Chyba to o to chodzi. Mamy sobie... <clears throat> Ogólne założenie jest takie, że mamy sobie sprawić nowy latawiec, nowy... Wow! Mogłem nie ruszać tego nagrobka. Nowy środek... O! Fuck. Nowy środek transportu tego. Nową maszynę latającą musimy sobie znaleźć. Wow, zginęła nam ta. Nie mówcie, że ona zginęła na stałe. A, dobrze, tylko na walkę. To mi się w sumie podoba. To w Mass Effectie było tak samo rozwiązane, to jest bardzo dobrze. Bo jakby na stałe zginęła, to ło. Bym na 100% wczytywał grę. Dobrze, źródło ducha podładować sobie. Jakby co to ustawię miecza, wybraniec fortuny, coś tu mamy. Kurde. Przejdźmy sobie może jednak tam. Sprawdzę, co tu jest. Co to jest? Małpka. Aha. <clears throat> Jak tu się wchodzi do tej mapy? Co to jest? Most do Tamy, ale ten most jest... Trzeba go będzie rozłożyć. No, może coś nam powie gwiazda?
You should get going to Tien's Landing. Zu said it was through.
Na drugim końcu mostu, ale właśnie most jest złożony, więc to nam nie wyjdzie na razie. Tutaj wyczułam jakąś walkę właśnie. Dobra.
My strength will be victorious.
Ej, znowu mi ją zabił? Co jest z nią? Po nim? Nie, jeszcze nie. Ale czemu ona strasznie szybko pada w walce? Mi się zaczyna nie podobać to bardzo. Ale dobra, chodźmy sobie dalej. <clears throat> Czy w tej grze w ogóle jest quick save? Tego nie sprawdzałem jeszcze. Ale chyba by... Jeśli by był standardowo pod F9, to bym wiedział, bo pod F9 mam to jest przycisk nagrywania, więc by mi wyskakiwało przy okazji, że zapisano grę.
Stop where you are! Death's Hand should know better than to send his minions out alone. It is clear that you are one of his hirelings, or perhaps one of Gao the Greater's marauding pirates. You will pay for the crimes you have committed.
Nie. Ona mnie bierze za kogo innego. No właśnie, nie służy.
Don't waste your last words on lies.
<clears throat>
I didn't get there in time to help anyone, but I saw you rid the massacre in Two Rivers.
Ale pani ninja ciekawie wygląda.
Clearly you were involved. Death's Hand went too far in ordering its destruction, and Gao the Greater sought to profit from it. My retribution will end with them, but it will begin with you.
Nie, daj mi jeszcze coś powiedzieć.
You will be.
O, jak fajnie ją przeskoczyła!
Enough!
Dobra.
The way you move seems odd. A flaw I cannot see, perhaps? But you are better than I expected. You might even beat me, if I allowed such insolence.
No nie, bo wyskoczyłaś z dialogiem.
You are too skilled to be just a hireling.
Hehe.
Death's Hand would view such ability outside his assassins as dangerous, and Gao the Greater prefers his servants docile.
Wow, przejrzała na oczy. A ciekawe, czy dało się to rozegrać bez walki, nie? Nawet nie przeczytałem dokładnie tych opcji dialogowych, tylko po prostu pierwsza mi pasowała na jej odpowiedź, więc... Nie. Okej.
So it would appear. You lack their branding, but if you are not one of them, who are you? A monk? A mercenary? A bandit?
Chyba też żadnym z nich, tak?
You chase a great evil, greater than you realize.
<coughs> Sorry.
Leave and you may survive.
Zawsze jak nagrywam, to mi się tak odkaszluje, bo jak gadam więcej niż zwykle, to mi tak coś siada na gardle.
Others have tried to face Death's Hand, but were destroyed, as Two Rivers was.
Przynajmniej takie mam wrażenie. Gdzie muszę z nim walczyć, aby po... No dobra.
Your honor sends you toward peril, but you do not flinch from it. A trait of fools, and perhaps the occasional hero.
Captain Obvious.
I also seek answers from Death's Hand and his minions.
A, czyżby miała się do nas przyłączyć?
If you truly oppose him, you will need to find your way to the Imperial City. Of course, only the Lotus Assassins can come and go as they please, thanks to Gao. Travel routes by land and water are blocked, but they use wind maps and flyers to further their goals here and in the surrounding forest.
O, latawce. Coś nas zaprowadzi nas do latawców może.
Perhaps, if you are capable, we will meet again. I wish you good luck, but you will need far more than that to survive.
A jednak się do nas nie przyłączy.
Farewell.
Wow, ale skoczyła. Okej. Czyli tak, stąd wyszliśmy i nam się od razu to włączyło. A czy tu coś było na obrzeżach? Chyba nie. Ale tu coś jest. Nie, to nic nie ma. Dobra. W sumie wiecie, zależy to od tego, jaki to jest RPG jeszcze, ale jakoś tutaj wolę, jak jest to ograniczone chodzenie do tych miejsc wyznaczonych po prostu. Jakoś tak nie lubię dużo chodzić, jak nie muszę, a tutaj
This area is off limits.
<clears throat> mam mniej więcej właśnie wyznaczone, gdzie chodzić.
Intruders will be executed.
I mi się to jak na razie nawet podoba.
I am a soldier of the Imperial Army, sent by Death's hand to destroy anyone foolish enough to enter this place. Unfortunately, this includes you. Kill the peasant.
No czemu? Czemu tak brzydko? Teraz to oni mnie zabiją. Prądu używają. Dobra, unik. Udało się, teraz jej bym pomógł, ale... Nie, to za dużo tego. Many zjada. A powiem wam, że przemiana w żabę, jeśli pamiętacie, to też jest śmieszna.
Wait, stop! I'm not your enemy. I swear by my ancestors, I'm not your enemy. I'm not even a soldier.
Pewnie jakiś rekrut. Właśnie, nosisz mundur.
Even though I wear this uniform, I'm no soldier. My name is Chen Yi. I'm just a simple peasant from the town of One Stone.
Wioska jednego kamienia. Ciekawa nazwa, ciekawe co tam mają.
These soldiers passed through my village a few weeks ago. One of them angered the Lotus Assassin who was in charge, and the assassin killed him.
Jeden kamień.
As I was coming back in from the fields, they grabbed me to fill his place. They put this uniform on me, bloodstains and all, and told me I was in the army. I will do my best, but I don't know anything. The Lotus Assassins just told us to guard the gate while they searched the ruins.
Mieli pilnować ruin.
That's all, I swear.
<clears throat> A nie, mieli pilnować bramy, jak tamci będą przeszukiwać ruiny. Dobra. Powiedz coś o zabójcach lotosu.
They are evil, pure evil. They forced me to serve them. They would have killed me if I disobeyed. I had no choice but to guard this door while they searched the ruins.
Czego szukają?
I don't know. I was here on the far side of the gate, and the gate itself is locked. Only the Lotus Assassins themselves are allowed into the ruins.
Mhm. Co wiesz o ruinach?
No, nothing. Only that the gate leading into them was locked. The Lotus Assassins had to get a key from Sheng, the Imperial Minister in Tien's Landing.
Znowu jest wspomniane lądowisko Tiena, czyli musimy się tam udać.
But I think the ruins are haunted. I hear strange sounds coming from beyond the gates.
Chyba w pierwszej kolejności.
But even the threat of ghosts can't keep the assassins from their search.
To było. Idź stąd.
Of course, Great One. I will return to my village and lead an upright life of farming and praying.
Ale nie będę go zabijał, no druga opcja była, żeby go zabić.
Thank you for sparing me. Thank you.
You showed great compassion to that poor man.
No jestem taki, miałem być dobry.
I am glad to see you can be merciful as well as strong. You should get going.
No dobra, ona nam nic nowego nie mówi. Uzupełnienie many. W skrzyneczce coś tam było. Aha, tu są jakieś drzwi, ale to zaraz. Tutaj są skrzynki. Wow, spoko. Jedwabne struny, co to jest? Zaraz sprawdzimy. Klejnot wojownika ze skazą. Kapliczka skupienia. Odnawia mi wszystko? Nie, skupienie, ale skupienie w dalszym ciągu nie wiem, do czego jest. Żurnal. Kobieta w czerni. Strzeż się drugiego spotkania. A, to jest właśnie tą... A nie, kobieta w czerni to była ta ninja, okej. I to na razie tyle. Co mi to doszło? O, to nie było tu, a tu klejnot był też. To był wojownika ze skazą, tak? Co podniosłem przed chwilą? Chyba tak, ale. Punkty stylów 1. Co, mam nowy poziom? Nie. Mam po prostu nieprzypisany punkt. Techniki. Latawiec. A, to jest do latawca, to nie. Kurde, co to za klejnot podniosłem? Jak zwykle nie wiem, co z tym zrobić. To był taki biały, kwadratowy klejnot. O, może po prostu... Zobaczyłem, zanim... Nie, żmija też nie żelazna. Kurde, do czego to jest? Co to jest, co ja podniosłem? To były niby klejnoty, ale... Według ich mocy, okej. Mamy uporządkowane, ale szukam... Kurde, teraz to... Aj. To na pewno, to jest najlepsze. To. I co? Ciało, intuicja. Czy mniejsza szansa uzupełnień? Nie. To niech będzie. Już, kurde, się gubię sam. Wsparcie niech ma.
Let's keep things simple.
I am honored that you have chosen me.
Aha, i tu można sobie ich od razu zmienić, ale nie, ja chcę... Co to za kryształ bym ten, co wziąłem?
Nie wiem. Dobra, a jeszcze bym sobie zerknął na mapkę. Co tu jest? Cesarska wieża strażnicza, brama do niższych ruin. A tu było most do bramy kryty. A, to jest chyba tylko jedna droga, czy tak, czy tak. No, bo tutaj nic nie było. A nie, tam była druga. To sprawdźmy sobie tą drugą ścieżkę. To, co właśnie mówiłem, że jakoś przy innym... A, tu jest lądowisko Tiena, okej. Przy innym RPG-u jakimś takim by mi to przeszkadzało, takie wyznaczone te drogi i te niewidzialne ściany ograniczające, ale tu jakoś, nie wiem,
Ah, you found your way. Good. I decided there wasn't much point in staying with the flyer.
trochę inaczej tą grę traktuję niż takiego zwykłego RPG-a i mi to aż tak bardzo nie przeszkadza.
It's not going to get much worse in my opinion. Here, I salvaged this gem out of some sort of power source. I imagine you will have some use for it.
Mhm.
Now that we're here, we should see if anyone knows anything about flyers. Maybe whoever is in charge of the town can help us get underway again. I will stay here at this new camp unless you need me.
Okej. Ciekawe, co za kryształ on dla mnie ma.
It seems like a good enough place to base ourselves out of.
Aha, będzie tutaj sobie bazę założy. Dobra, a jest kryształ, czy tam klejnot jakiś, tak? Dobry los. Co to jest? Dobry los. Intuicja 5. O, to się może przydać zamiast tego. O, właśnie. Co my tu mamy na mapie? Gdzie ja jestem? Tu jestem. Jest obozowisko. Szwaczka Lan. Chuj. Chuj odważna. Chuj odważna. Spoko. Herbaciarnia. Strefa kupiecka. Kupiec Sheng. Minister Sheng. Las. Starzy mistrzowie. Budynek portowy. Uczony sześć niebios. Skacząca rysica to jest kupiec. Żebraka Barka Ru. Chuj odważna. Nie. Tego jeszcze nie było. Tu jest obozowisko, tak? Można sobie tu odpocząć, czy coś?
I can't believe Two Rivers is gone. It was home. The people there were the only family I've known, and now they're all gone.
I understand, Dawnstar, but the path you are on may lead to even darker places. You must prepare yourself.
Kto nazywał tu NPC-ów?
I don't want to think like that. We will set things right. We have to.
Znaczy wiecie, nazywanie NPC-ów to, tak, to są, podejrzewam, brane z prawdziwych japońskich imion i w ogóle, ale ciekawe, jakie jaja mieli tłumacze gry na polski, jak to zobaczyli.
Dobra, to może.
Returning your friends was never an option.
No bo serio, no.
There are a great many more things that you can lose.
Wiadomo, imion się nie tłumaczy, no też się nie powinno tego zmieniać raczej, ale... A i co, odpoczęło sobie?
Yes?
A u ciebie, co sądzisz o naszej... Nie.
Goodbye.
A gwiazda?
Yes?
A, z nią się nawet nie da porozmawiać.
Goodbye.
Albo ja nie widzę takiej opcji. Ale dobra, chyba się uzupełniłem na maksa tym. O, tu coś jest. A, to jest jakieś przejście po prostu, dobra.
My body is healed.
My body is healed. Fajny głos ma, tak przy okazji, ten mój koleś. Aha, tu nic, to muszę jakąś inną drogą do miasta wejść, tak? Czy nie? A, to tam, gdzie byłem, dobra. <clears throat> Tędy. To są obrzeża miasta. Myślałem, że tu już jest jakaś główniejsza droga do miasta, to muszę sobie samemu tutaj poradzić. Tu nic nie ma.
Nara ir fonir wonu kanawa ofa ir kanawa wonu.
No, mówi w swoim języku.
Mother and I are getting out of this town. If you have any sense, you'll do the same.
Która z was to chuj?
Akwakwa wo sosonia sonofonia sisair nawakuk.
Akwakwa! Kim jesteś?
Uksair wak ununikiro, nana wo nafak suno.
Yifon, prosta wieśniaczka.
It's sure to be more exciting than this dead place.
Dlaczego one uciekają?
Poniuk yoir kawair wokawair watita osia kwanif nipawir.
Fujao, fujaro. Wielka tama jest otwarta. Poziom rzeki się obniżył, nurt jest zbyt silny, żeby dało się przepłynąć. Odcięci od reszty cesarstwa.
Pier uksair sinini sisair rusta atapafawir sumpuno suir toero.
Głodujący ludzie, piraci, kurde. Wszystko naraz się im zwaliło na głowę. Nie odchodź właśnie.
Ukir nekwo sise sair wosair wosair nifuir.
<clears throat> Łosajer, łosajer. W sumie nie wiem, czy ona mówi po japońsku, czy tam
Sisair irfo wosono kosoair ya, sair kanoa fwanuir.
tego, czy to jest może jakiś jeszcze bardziej starożytny dialekt.
Wo yowir apafawayir sisier sisituto.
A, znowu duchy.
Woir wakwak finir sier.
Sądzę, że będzie lepiej, jeśli opuścicie miasto.
Wo tawayir kupir kawir nakawir ibduki.
Those pirates must be Gao the Greater's men. We know that he has holdings near here, and he has flyers.
No, powinniśmy załatwić to, nie będą musiały oni wychodzić i powinniśmy też miasto uratować, myślę.
Pier uksair sinini sisair rusta atapafawir sumpuno ko suir toeruk.
Podejrzewam, że ten burmistrz, czy tam wódz będzie miał dla nas jakieś zadanie.
Sisair irfo wosono kosoair ya, sair kanoa fwanuir.
Czemu wielka tama się otworzyła?
Pawojir asir wo sayir ithasaya wo kawir shir.
Okej, skoro tama jest otwarta, czemu poziom jest...
Wo tawayir kupir kawir nakawir iptuki.
Aha.
Wo nipir uksayir sisini nisayir wustap, wo ifuir uksunuk nokawayir.
Możesz mi powiedzieć coś o piratach.
Ukir nepo sisi sayir wosayir wosayir nifuir.
<clears throat>
Noni wo sayir tar wowir iknisa.
No nie wiem, czy macie. Gdzie jest ojciec?
Noni wo sayir tar wowir iknisaro kunkna.
A. Dobra, sorry, że poruszyliśmy temat.
Wo yowir afafawayir sisir sisitul tok. Wowir wakwak finir sir.
Nie będę was zatrzymywać.
Koni okiowir kawayir wokawayir watita osia kwanif nipawir.
Okej. A mogę z nią zagadać? Z fujarą? Nie. Nie za bardzo. A tu coś jest. Hui odważna! Tak? Nie. To jakiś gość.
Out of our way, woman. In this town, we don't step aside for you.
A nie, baba.
You step aside for us.
The peasants of this village may cower before you, but I do not. If you are smart, you will apologize for your behavior and walk away.
Don't tell me what to do. <laughs> You think I won't hit a woman? You have to learn your place. This whole town has to learn its place.
Pewnie będziemy musieli z nimi powalczyć.
What are you looking at? This doesn't concern you.
Zostaw ją, będziesz miał ze mną do czynienia.
<laughs> Time to teach you all a lesson.
Ten jaki fryz ma. Ha! A ona jako wsparcie to co robi? Bo widzę, że się skupia, ale nie wiem, czy ona coś mi tu pomaga zbyt dużo. Może mi manę daje. O, to by było dobre w sumie. To chyba tak będę ustawiał, jeśli to tak jak myślę jest.
I was back at the camp when I heard the sounds of battle. I got here as fast as I could, though obviously I arrived too...
No i ten przyszedł. Tu.
Hui, what are you doing here?
Hui.
It's been a long time, Zu. I haven't seen you since that night.
Jest chuj.
I did as you asked. The child is safe. I made sure of that.
O.
I know. After we spoke, I followed you. I wanted to be sure she was given a good home. You did well, Hui.
Hui. Wy się znacie.
Hui and I knew each other long ago. She was a soldier and I needed her help. There was a child, an orphan. I knew Hui could find a good home for her.
Czyli ja lubię takie coś, jak jest kogoś poznajemy wcześniej, on idzie z nami i później znajdujemy kogoś, kto był, kogo zna
She was just a girl. Her parents were dead. I couldn't look after her, and I knew Hui by reputation.
dana osoba. Jest większa szansa, że właśnie ta osoba się do nas przyłączy, w tym przypadku Hui.
I knew she would find a good home for her.
Może się do nas przyłączy.
She's safe.
Tak mi się wydaje, że chyba tak.
That's all you need to know. She doesn't concern you. Besides, we don't have time to worry about something that happened almost 20 years ago.
No.
Yes, those are old worries. Thank you for your actions today.
Ale się może okazać, że to może gwiazda zaranna być.
Even if these men were no real threat, just simple sailors frustrated at the shallow river that holds them here. There are pirates in the area, and they pose a far greater danger.
Mhm.
You will likely encounter them, especially if you are the one I am waiting for.
O. Czyżby znowu jakąś tą?
As Sagacious Su mentioned, my name is Hui. Tell me, young man, what is your master's name?
Wyrocznia jakaś jej przepowiedziała coś? Uczyłem się mistrza Li.
I have waited here many years for the arrival of one special fighter. Your master, Sun Li, bid me to wait until you, his protege, came seeking information.
A, jednak. Mistrzu Li wszystko zaplanował z góry. No tak, w końcu wielki strateg.
Master Li really is the Emperor's brother. I wish I had known.
Mówiłem ci, ale nie wierzyłeś.
He is gone, isn't he? Taken by the Lotus Assassins, just as he thought. He knew they were always searching. They are right to fear him and his legacy. The glorious strategist was certain the path to the Imperial City would bring you here. He was also very specific about how I present my information to you. You must be ready.
Powiedział mi, kim jest, ponieważ jestem jego uczniem. Skąd ty to wiesz?
I served under Sun Li and was one of a few soldiers he trusted enough to contact after Dirge fell. Li knew the events there would have great consequences.
Mhm.
He told me of the weeks-long siege and how spirit monks were slaughtered so his brother could take their temple. It was madness. The Emperor killed the water dragon itself.
It was madness. Madness.
The Water Dragon, the Shepherd of the Dead, a goddess of rebirth.
<clears throat>
To try and steal her power, to even think it could be attempted. Has any mortal ever shown such arrogance?
Taka zbrodnia przeciw porządkowi nie mogła przejść niezauważona.
There are many beings that exist beyond our experience. The heavens are governed by a celestial bureaucracy. Each facet of existence is managed by a specialized attendant.
Mhm.
Most appear to have little influence, Some, like the Water Dragon, have a portfolio that grants exceptional status.
Sorry.
She was said to have governance over the Great Wheel.
Kurde, wiem ile tutaj tych...
She was not a maker, but all life that ended passed her gaze before returning to the earth in another form.
Jak to się nazywa?
Sun Hai sought rebirth for his empire at the cost of the natural order.
Zabrakło mi słowa, jak zwykle.
Her body was taken to the palace as a grim trophy of the power that ended the long drought. All the while, the people hailed the emperor as a hero, ignorant of the price.
Mhm. Cesarz zniszczył mój lud.
Even a god is not invincible.
Właśnie.
They have their place and it can be challenged.
Wodną smoczycę chciał cesarz przejąć, czy tak zrozumiałem?
Sun Li could not stop the slaughter of the spirit monks. He fled the battle with you in his arms.
No to wiemy, to Sun Li był w opowieść mistrza.
Most believe Sun Li fell at Dirge, a lie spread by the emperor. A handful of us knew that he lived, and we also learned the terrible price of his rebellion. Li's wife was with child, his daughter born in the imperial palace while he was at Dirge.
Uuu.
He never saw her. Within weeks of the siege, the emperor had Li's family executed.
No i zabił żonę i dziecko pewnie.
Executed. Murdered. The Lotus Assassins were to cut them down. A mother and newborn child. I have no doubt that order came from Death's Hand himself.
No, ręka śmierci też jest takim złym koksem. No nic dziwnego, że nienawidzi.
He probably didn't think his family would be harmed, but even had he known, he might still have saved you.
<clears throat> Kurde, komary się zaczęły. Latają mi tu.
Li knows you have a destiny to fulfill.
Nie.
You're the last of your kind. The natural order has been disrupted. There is much to say, but first I was instructed to impart some very specific knowledge.
W sumie jeszcze dużo osób nie wie, że... Teraz mówię o grze oczywiście, że jestem ostatnim żyjącym tam z tych strażników.
Your master was very clear.
You can trust Hui, so I don't think there's any reason for me to stick around. I'll be back at the camp if you need me.
Ale się coraz więcej ludzi dowie i zobaczymy, jak to się w ogóle zakończy.
Zu is an honorable man. Not a good man, perhaps, but an honorable one. Now to your training. A brief description will reinforce in your mind the style you saw me use.
O, czyżby nowy styl walki? Jestem zawsze gotów na naukę.
Certain lessons had to be withheld until you were ready for the attention they will bring. Sun Li taught me so that I would teach you. I must train you in Spirit Thief.
Styl złodzieja ducha.
Magic and weapons tire you. Draw on them too much and you could be left defenseless. Spirit Thief restores your chi, prolonging your ability to fight or ignore wounds.
O!
It is especially useful when enemies are immune to basic martial attacks, when you must use magic or weapons. It can even immobilize a foe, allowing time to recover even more.
A, będzie odnawianie zasobów.
This short lesson should be enough for now.
Tego mi brakowało.
Come speak with me in the tea house. We will talk of your master and more.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Styl złodzieja ducha.
Level up. Sprawdźmy sobie styl. Gdzie to jest? Tutaj styl złodziej ducha. <clears throat> Możesz teraz używać zaawansowanego uderzenia. Kurde. Zaczęły mi tu komary latać. Ciśnij E, aby włączyć tryb. Aha, czyli nie mogę sobie tego przypisać, czy mogę? Nie no, jest, że E naciśnij, no to... No chyba o to chodzi. Wciśnij E, żeby... E, jeszcze raz. No nie, tryb uderzenia chi, czyli... A nie wiem, to sobie zobaczymy później. Ale dobra, to by było, ludzie, na tyle na dziś. Zaraz nie, tyle na dzisiaj, o tak się mówi. Sobie trochę wyjaśniliśmy tutaj <clears throat> fragmencik historii naszej.
This tea house must be popular. It seems
Dowiedzieliśmy się tutaj, kim jest ta cała Hui i historię Zu.
like quite a prominent structure.
Trochę nam przybliżono. Myślę, że to się całkiem fajnie rozwinie, ta fabuła w następnych godzinach gry, ale właśnie tak jak mówiłem, na dzisiaj to się z wami pożegnam. Dzięki wam za uwagę, jeśli dotrwaliście do końca i trzymajcie się wszyscy. Cześć.